Siemaneczko mordeczki, ja już sobie siedzę elegancko na wakacjach, a wy co? A wy pewnie w domku gnijecie, co? Chyba że bon turystyczny wykorzystany i na wakacje pojechaliście. No i ja sobie ogólnie tak szperałem w internecie i dla fanów symulatorów, czyli dla was, dla fanów gry Farming Simulator, czy dla fanów gry Euro Truck, znalazłem zarąbistą stronę, w której możecie sobie po prostu zarobić masę hajsu i wygrać zarąbiste rzeczy. Ogólnie strona polega na tym, że na przykład odpalacie sobie, to jest strona gifty.gg, odpalacie sobie i na przykład gracie sobie w takiego World of Warship. To jest symulator bitwy morskiej. Oczywiście no, kogoś może to zainteresować, kogoś nie. League of Angels to jest jakaś gierka taka, wiecie, taka bardziej MMO. War Thunder to jak pewnie wiecie, to jest symulator jeżdżenia czołgiem takim bojowym, albo też latanie myśliwcami, też bardzo fajna sprawa. Teraz też tam morskimi rzeczami można latać, ale pewnie was to mniej interesuje. Są tutaj najróżniejsze gry, Cross Out, to są takie topowe gry i za granie w takie gry dostajecie złoto. Dostajecie tam 200, 2300 złota, tutaj na przykład możecie dostać też 3700, no po prostu gracie w gry i dostajecie złoto, a te złoto możecie wymieniać na najróżniejsze rzeczy. Czyli taka prosta zasada, wy gracie i oni wam płacą. Czyli na przykład jakiś twórca gier stwierdził, <laughs> słabo nam idzie, nie chcą w nasze gry grać, no zapłaćmy, żeby grali, co nie? Ale w tym przypadku jest troszeczkę inaczej, bo w te gry, na przykład World of Warship czy War Thunder, jak wiecie, to są gry topowe na Steamie i nie tylko, gdzie gra w nie masę graczy i dzięki graniu w takie gry możecie sobie zarobić pieniążki. Ja osobiście grałem w War Thunder i nawet zarobiłem sobie troszeczkę tych monet i naprawdę gra się sympatycznie, jeżeli ktoś lubi taką rozgrywkę, super sprawa, a to jest fajna sprawa, żeby na przykład sobie dorobić do konta Steam, kupić sobie właśnie jakąś gierkę na promocji i tak dalej, super sprawa. Oczywiście jak już zarobicie te pieniądze, bo na przykład jak klikniecie rozpocznij zadanie, na przykład jak wykonać zadanie, zarejestruj się w World of Warship, pamiętaj, aby ustawić nickname taki, jaki jest na Gifty, później potwierdź tam swoje konto, wykonaj zadanie. Na przykład rozegraj przynajmniej 3 bitwy i zdobądź swój pierwszy okręt wojenny i dostajesz za to 5000 złota. Easy. Easy. I jak już to zdobędziecie, to sobie oczywiście wchodzimy w kategorię nagrody i oczywiście nagrody są najróżniejsze. Możecie na tę walutę w Robloxie, na Kinguin, na PaySafe Cardy, czyli to, co nas najbardziej interesuje. Zobaczmy, ile kosztują PaySafe Cardy. No, na przykład PaySafe Card na 30 zł kosztuje 52 tysiące złota. W sumie spoko, kilka takich zadanek zrobionych i macie, co nie? Ewentualnie jakieś tam na Twitchu macie, możecie sobie odbierać, o to jest bardzo fajne, no to tego bardzo dużo używałem, bo na przykład grałem sobie w grę, na przykład pół dnia, zarobiłem sobie pieniążki, a później zamówiłem sobie na przykład kepsa za 25 zł, bo miałem podarunkowy kod na pyszne.pl, to też jest super sprawa. Co tam jeszcze możecie sobie zamówić? Jakiś tam Amazon, Kinguin, naprawdę tych kodów jest masa, możecie sobie też wymienić jednak gotowe gry na Minecrafta, na Terrarię, na PUBG, na Wiedźmina, a na przykład sprawdźmy, jakby nas interesowało, jakby na przykład nas interesowało Euro Truck Simulator. Simulator.
Czy takie coś jest? O, jest Eurotruck, zarąbiście. Mamy Eurotrucka. Tutaj mamy Eurotrucka DLC Italii nawet. Widzicie? Możemy sobie DLC wszystkie elegancko pokupować. Special Transport. O, tu mamy kolejny. No fajnie. Może nie wszystkie DLC są, ale są DLC również. Zobaczmy Farming Simulator. Farming Simulator. Też jest. I jest 15, jest 19 i jest 17. A zobaczmy może jakieś Flight Simulatory. O, jest Microsoft Flight Simulator. Też zarąbista sprawa. Za 214 tysięcy, ale no z czasem może by ktoś uzbierał. No ale razem z portalem gifty.gg wymyśliliśmy takie coś, że jeżeli zarejestrujecie się z mojego reflinka, który jest w opisie, i nazbieracie przynajmniej 500 golda i użyjecie kodu mysocial24 na skrzynkę, bo oczywiście na tej stronie są również skrzynki, o czym nie powiedziałem, bo oczywiście nie musicie kupować gotowych nagród, tylko na przykład za ileś tam tego złota możecie sobie na przykład otworzyć taką skrzynkę i w tej skrzynce będą jakieś tam lepsze gry, Metro, Battlefield 1 i tak dalej, i tak dalej, co nie? Lub jakiś losowy klucz ze Steama, ale możecie dostać darmową skrzynkę pod kodem mysocial24. Ja takie skrzynki mam 3 i te skrzynki nazywają się skrzynka mysocial24. Ja sobie otworzę te skrzynki mysocial24, zobaczę, co z nich fajnego poleci, a możecie z niego wygrać na przykład Farminga, możecie wygrać Paysafe Carda, Minecrafta i oczywiście różnego rodzaju golda, 50, 200, 2000, 250 na Google Playa, Eurotrucka i Paysafe Cardy. No i ja sobie to otwieram skrzyneczkę i co z niej będzie? I co z niej będzie? I co z niej będzie? I wylatuje, wylatuje. I co to jest, dostałem? Paysafe Card na 30 zł. O, dobra skrzynka, dobra skrzynka. Mi się już podoba. Możemy od razu to wymienić na złoto. Ale fajnie, trzy dyszki, trzy dyszki. Ale my sobie powrócimy do ekwipunku. Elegancko. Ten kod mi oczywiście zaraz przyjdzie, bo on jest oczekujący, bo tam wiadomo, administratorzy muszą go wysłać. Ale spokojnie, otwórzmy na zmianę na razie, albo nie, lećmy dalej z MySocialowymi, bo dobrze lecą. Więc otwierajcie moje skrzynki, bo ja widzę, że dobry drop z nich leci. Dobry drop. I co tym razem wyleci z niej? Co tym razem? Farming, Minecraft i Farming 19 za darmożkę, no kochani, no elegancko. Powróć do ekwipunku i jeszcze jedną skrzynkę otwieramy, ale dobre dropy lecą, ale dropy. Ja dobre, tak celuję w jakiś taki wysoki paysafe card, coś takiego, może coś tam teraz rypnie, może jakiś Minecraft. I mamy kolejnego farminga, więc dwa farmingi zdobyłem, zarąbiście. Zarąbista sprawa. Mamy dwa farmingi i jeszcze otworzę tą skrzynkę. To jest skrzynka startowa chyba, którą dostajemy na start. A z niej co takiego nam dropnie? Co nam z niej dropnie?
Co tam dostaniemy? I dostaliśmy GTA 5! Wow! Wow! Klucz do gry, ja cię kręcę. Ale nam dobrze rypło. Więc jak widzicie, dropy są bardzo fajne. Oczywiście stwierdziłem sobie, że takich gier nie potrzebuję, bo ja już mam i Farminga, i GTA, więc jeżeli chcecie te nagrody wygrać, które dzisiaj zobaczyliście na moim odcinku, napiszcie w komentarzu, dlaczego powinienem dać ci tą grę, na przykład jak od dawna mnie oglądasz, jakie filmy moje lubisz, od kiedy mnie oglądasz i tak dalej. A jeżeli, że tak powiem, będziesz fajnym ziomeczkiem, możesz od razu w komentarzu podać swojego maila, żebym mógł się z tobą skontaktować i ja tobie wyślę właśnie, te klucze do tych gier. Ewentualnie jeszcze wejdźmy sobie w skrzynię i wydajmy te pieniążki, te złoto, które otrzymaliśmy. I na przykład otwórzmy sobie skrzynię... Skrzynia nie, skrzynia łowcy przygód, bo tam były skrzynie z skinami do CS-a. Mi takie w sumie niepotrzebne, już CS-a dawno nie gram. I sobie tą skrzynię otworzymy, najpierw ją kupimy. O, jak widzicie, już mam tutaj dwa farmingi, GTA i PaySafe Carda. PaySafe Card też oczywiście będzie dla Was. I teraz jeszcze otwieramy sobie tą skrzyneczkę. Co z niej zdobędziemy? Co z niej zdobędziemy? Ja liczę w coś dobrego, bo mi dzisiaj coś dobrze siada, chyba idę dzisiaj w Totka zagrać. Jakieś jedna z tych trzech gier, Skyrim. Też wam dam Skyrima, bo ja nie jestem fanem Skyrima, ale też słyszałem, że bardzo fajna gierka, więc jak najbardziej dla was będzie. Choć mogę je też wydać na... mogę w sumie wydać na te punkciki i spróbuję to zrobić jeszcze raz. Wiecie, kochani, to nie będzie głupie, bo mam teraz 11 tysięcy punktów i teraz to przerobię na jakieś kolejne skrzynki, nagrody, albo na skrzynię i otworzę za to jeszcze dwie kolejne skrzynie i to wcale nie będzie głupie. Może skrzynia mistrza, tak, tutaj są fajne gierki i ją otworzę. Kup skrzynię raz i kupimy ją drugi raz. Tak, dwa razy zamówiliśmy tą skrzynię i teraz w ekwipunku mamy dwie skrzynie i otwieramy. I teraz co zdobędziemy? Pierwsza skrzynia, losowanko, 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 losowanko. I co z... O, Random Key'a, Battlefield 5, Random Key, czyli losowy klucz do Steama. Dostajemy jakiś losowy klucz, zaraz zresztą zobaczymy, co to może być. Co tu będzie, co tu będzie? Stalker, o, Rainbow, o, Stalker! Zew Prypeci, tak to się chyba nazywało. Call of Pripyat, też bardzo fajna gierka, super sprawa. No, dobre dropy dzisiaj poszły, naprawdę stronka Gites, stronka Gites. Więc dzisiaj dla was takie gierki do rozdania. O, to jest ten losowy klucz ze Steama. To też mogę dla was dać. I oczywiście PaySafe Card, więc piszcie koniecznie w komentarzach. A do wygrania nie jest mało, bo tu 30, tu trzeba po 50 liczyć, bo tu po tyle teraz te farmingi chodzą, bo stóweczka, tu też z 50, to oczywiście było za darmo na tym, ale już nie jest, więc to też trzeba z 50 liczyć, więc Tak 150, 180, powiedzmy 200, 250 zł. 250 zł do rozdania dla Was, więc piszcie koniecznie w komentarzach, a ja gierki porozdaję. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji na moim kanale oraz oczywiście, ziomeczki, klikać w reflink na dole, rejestrować się, zgarniać darmowe pieniążki oraz wpisywać kod na skrzynkę mysocial24 i tam oczywiście ją dostaniecie. To wszystko ode mnie, do zobaczyska.